Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. Dzisiaj przychodzę z makijażem na luty. Miałam nie lada dylemat z wyborem kolorów. Zima, jakby wiecie, na całego, mamy środek zimy. Mi ciągle z zimą kojarzą się po prostu niebieskości, <laughs> turkusy, nie wiem, błękity, takie kolory, no ale to już było w styczniu, nie będziemy tego powtarzać. I wiecie co, niby jest zimno, a niby gdzieś jakiś zalążek wiosny widać, u mnie krokusy kwitną pod oknem. No ale okej. Więc ym, ja zauważyłam, że w ogóle bardzo często ostatnio sięgam po szarości. Ja lubię szary kolor w makijażu, podoba mi się taki czarno-szary, szary. Więc może użyję trochę tego, ale chciałam też wprowadzić jak, jakiś element właśnie wiosny, czyli koloru. A że bardzo mi się podoba szary z pomarańczowym, to myślę, że spróbuję coś takiego zrobić, więc zaczynamy. Użyję sobie dzisiaj tej palety z AliExpress, którą bardzo lubię. Jest bardzo fajna. Czekajcie, jakieś lustereczko sięgnę sobie. Już nie robiłam pauzy, a co tam? Ok. I zacznę właśnie od jakiegoś pomarańczowego koloru w, w załamanie, czy ponad załamanie. Już sobie tu troszeczkę przypudrowałam pod łukiem brwiowym. Więc nie przedłużając, sięgam po pomarańcz. Wiecie, to nie będzie to jakiś taki wściekły pomarańcz raczej. A może pomieszam trochę żółtego takiego z pomarańczem. Dobra. Zaczynamy. Jest on i tak dość ciemny. Czekajcie, pokażę Wam, żebyście wiedziały, o co chodzi. Jest i tak dość ciemny. Myślałam, że może gdzieś tam później tego trochę wcisnę. Nie wiem. Zobaczymy, jak to wyniknie w trakcie. No więc tak. Mam bazę oczywiście pod cienie z Revolution. I najpierw sobie tak wklepię delikatnie. W tej palecie też jest właśnie taki fajny szary, czy czarno-szary. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Aha, miałam zostawić trochę miejsca. Oho! W kamerze to wygląda, wiecie, jak żarówka. Dobra, niech będzie. Wezmę ten nadmiar. Trochę na to oko po prostu ściągnę z pędzla nadmiar tego cienia, bo dużo... One są świetne te cienie, one są, patrzcie, to jest taki pigment. I trochę tu rozetrę, a może rozetrę tym żółtym właśnie, o. To może byłoby ładnie. Ale to zaraz, trochę rozetrę najpierw tak. Chyba nie o to mi chodziło. Dobra. Wezmę sobie mniejszy pędzelek i troszeczkę tego żółtego. Ale tak dosłownie szczyptę. Zobaczę, jak to będzie tutaj. Z tą szczyptą żółtego.
Co to jest, że zawsze człowiek sobie planuje, a potem wychodzi co innego. Dobra, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może nie to było do końca w planie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie ma co się na samym początku, wiecie, podawać, nie? Więc sobie dru-, może drugie oko powinno zrobić poza kamerą, co nie? Będzie Wam szybciej, no tak zrobię. Dobrze, przejdziemy do czarnego. I powiem Wam, że to są dwa czarne. I jeden ma takie w sobie mikro drobinki fioletowe, ale tego raczej nie będzie widać, wątpię. Chociaż może trochę. Tu jest taki właśnie jakby podfiolet i zwykły czarny. I ja chcę je nanieść tak, wiecie, delikatnie, żeby on się zrobił bardziej szary niż czarny. No nie wiem, czy to wyjdzie, zobaczymy. Ale biorę tego z drobinkami, bo mnie się on podoba. Takim już mniejszym pędzlem, delikatnie sobie nakładam. I najpierw sobie wklepię. Widać, widać, nie? Ale czarny jest ładnie, mocno, w sensie, wiecie, napigmentowany. No ta paleta to jest jedna z moich ulubionych, powiem Wam. czterdzieści cieni za mm, sześć funtów. Trochę mam wrażenie, że sobie za daleko wyjechałam, ale to potem się podczyści ym, jakkolwiek. Czy, czy mokrą chusteczką, czy, czy korektorem, coś tam się wymyśli. I powiem Wam, że chyba szary z tego nie wyjdzie. Jest zbyt mocno czarny ten cień, żeby wyszedł z niego szary. No dobra. W każdym razie chcę sobie go tak delikatnie tutaj rozprowadzić na tym pomarańczowym. Ale to jest bardzo delikatnie, to jest takie, wiecie, muskanie tylko. Bo nie spodziewałam się, że ten czarny będzie taki czarny. Nieźle. Tego nie przewidziałaś. Widzicie, nie przećwiczyłam tego makijażu wcześniej. Tylko tak, wiecie, co mi tam przyszło na myśl. Nie przewidziałam. Staram się trochę to tak rozetrzeć, ten czarny, żeby, wiecie, jakieś takie w miarę przejście tutaj było.
Śmieję się, czekajcie, muszę sobie ogarnąć tutaj palce. No słuchajcie, biorę taką wilgotną chusteczkę i tak mini, minimalnie tutaj chcę sobie podwyższyć tą linię, bo trochę mi za nisko to zeszło. Więc pokazuję Wam, żebyście wiedziały, że coś takiego sobie robię. Przy okazji ona tak się trochę wyostrzy. A że powieka jest pomarszczona, no to wiecie, nie wychodzi równa kreska. No nie wiem, czy tak może zostać. Hmm. No już trudno, potem może jeszcze coś się na koniec wykombinuję. Na razie niech będzie tak, jak jest. Dobra. Biorę sobie ten pędzel od tego pomarańczowego i troszeczkę tutaj, wiecie, cieniuję, no. Już nie dodawałam koloru, bo już na nim jest dość sporo. Bardzo mi się podoba właśnie szary, czy nawet czarny z pomarańczowym. O, i coś takiego mniej więcej na tym oku będzie. Dobra, zrobię zaraz tutaj drugie oko. No i dobrze, wzięłam sobie jeszcze odrobinkę, wyrównałam jednak tą chusteczką. Wzięłam sobie N Y X Glitter Primer na powieki i sobie coś błyszczącego nałożę, ale wezmę już inną paletę, bo tutaj nie znalazłam to, co chciałam. W tej palecie z Revolution mam piękny taki o pomarańczowy cień, który już brałam na oko, przepięknie wygląda i sobie go właśnie mam ochotę użyć na środek powieki, więc tak też zrobię. Hmm. Śliczny jest. I tak delikatnie. Tego czarnego może trochę nim tutaj przykryję, żeby nie było aż tak, wiecie, aż tak, żeby nie było aż tak mocny ten makijaż wieczorowy. To miał być dzienny. No ale wyszło jak wyszło. Ja dzisiaj nigdzie nie wychodzę. Miałam zamiar iść na miasto, ale jest taka wichura, że lepiej nie wychodzić z domu. Sebastian jest pierwszy dzień bez gorączki, więc nie chcę, żeby od razu go przewiało. Dobra, jeszcze trochę dołożę. No wygląda pięknie.
Po prostu tą paletę to bym trzymała tylko dla tego jednego cienia. No jest przepiękny. Wezmę odrobinkę tego pędzla z czarnym i tutaj troszkę połączę. Dobrze, zrobię to samo na drugim oku. Ok, a tu w kącik dam po prostu perłowy cień, żeby coś się tak, wiecie, błyszczało mocniej w tym kąciku. O, coś takiego będzie. A dolną powiekę to w ogóle zrobię na sam koniec, coś tam dam. Ehm, chyba delikatnie, bo wiecie, że mam problem z tą powieką, wkurza mnie, więc em, tam się nie będę nią aż tak bardzo przejmować. Tutaj jakby mniej, mniej widać, nie wiem, ten pędzel jest chyba beznadziejny do nakładania tych cieni. No i dobra, i tak chyba to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o cienie na powiece. Nie kojarzy się z lutym, nie? Ale zaraz Wam jeszcze wytłumaczę, skąd u mnie akurat takie zestawienie kolorystyczne, chociaż częściowo już to wytłumaczyłam na początku, ale jeszcze Wam dotłumaczę. Wykończę tylko ten makijaż i wtedy porozmawiamy. I jestem z powrotem, słuchajcie. Eee, oczywiście położyłam wszystko, co trzeba, rozświetlacz tak dalej, wszystko pod kolor, rozświetlacz jest taki brzoskwiniowy, pod kolor oczu pomarańczowy. I teraz tak, zrobiłam sobie małą kreseczkę, pozwoliłam sobie już rzęs, tę powiekę na dole już troszeczkę pomalować poza kamerą, to wiecie, no nic, nic takiego nie ma niesamowitego w tym. I powiem Wam, oddalę się troszeczkę, tak, w całej, nie wiem, czy światło, słońce trochę wyszło. Ogólnie, skąd te kolory na luty? Więc powiem Wam, że szaro-czarny wziął mi się stąd, że jest ponuro, jest luty, jest ponuro, jest zimno, jest mało słońca, chociaż u nas w Anglii mam wrażenie, że troszeczkę więcej niż w Polsce, ale jest mało słońca, więc jest tak ponuro. I stąd właśnie ja ostatnio często sięgam po szarości. Pomarańczowy wziął się stąd, że gdzieś ten zalążek wiosny czuć w powietrzu, czuć w powietrzu, widać to w kwitnących kwiatkach, które już się, wiecie, pąki otwierają w lutym, no ale tak jest. Więc stąd to połączenie kolorystyczne, taki yy, smutek z radością połączony, o, tak bym powiedziała, coś takiego. Ok, więc ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że taki makijaż na luty, mimo że wyszedł wieczorowy, a nie dzienny, to Wam się podoba i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Pa!